Podejrzewasz, że spadkodawca pozostawił po sobie testament i zastanawiasz się, jak to sprawdzić? Sposób pierwszy. Zacznij od przeszukania dokumentów zmarłego. Testament zwykle trzymany jest w ważnym miejscu, na przykład w szafce nocnej, ale nie ograniczaj się do najbardziej oczywistych lokalizacji. Jedna z moich klientek znalazła własnoręczny testament swojej mamy w książce kucharskiej, z której mama brała swoje ulubione przepisy. Zwróć też uwagę na wszystkie kartki z danymi adresowymi kancelarii prawnych lub notarialnych. Testament może znajdować się w jednej z nich. Drugi sposób to notariusz. Starsze osoby zwykle mają swojego ulubionego notariusza, u którego załatwiają wszystkie sprawy majątkowe. Jeżeli w dokumentach zmarłego trafisz na jakikolwiek akt notarialny, to w jego treści znajdziesz dane notariusza, który go przygotował. Udaj się do niego z aktem zgonu spadkodawcy, a jeżeli jest tam testament, to bez problemu go otrzymasz. Sposób trzeci to N O R T, czyli notarialny rejestr testamentów. Spadkodawca mógł zarejestrować swój testament w tym systemie. Jeżeli tak było, namiary do niego uzyskasz w każdej kancelarii notarialnej.